Trzeciego maja, rocznica uchwalenia Konstytucji, to jedno z ważniejszych polskich świąt narodowych. Ten dzień stał się symbolem walki Polaków o odzyskanie suwerenności i niezawisłości naszego państwa. Ten dzień jest też dniem, na który wszyscy czekamy, jest dniem majówki. Teraz, podobnie jak dwieście trzydzieści lat temu, to radosny czas. Cieszymy się spotkaniami z bliskimi, kontaktem z budzącą się po zimie naturą i to jest piękne. Czasami zdarza się nam, że odchodzimy od faktycznego sensu tego świętowania i obcowania z historią. Być może wynika to stąd, że urodziliśmy się w czasach wolnych od wojen, niepodległej Polsce. Przez to znaczenie tak ważnych dla nas dziejów, wydarzeń odległych w czasie przestaje tak nas dotykać. Dzisiaj natomiast, szanowni państwo, konflikt zbrojny na wschodzie, który dotyka również nas, powinien być dla nas wszystkich impulsem do tego, aby się zatrzymać w codziennym pędzie i zastanowić się nad wartościami, jakimi są niepodległość, a przede wszystkim konstytucja, nakładająca na nas nie tylko obowiązki, ale dająca nam wiele praw, które w innych krajach w tym właśnie momencie są gwałcone. Warto by sięgnąć w tym momencie do naszej epopei narodowej, do pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W dwunastej księdze tego dzieła mowa jest o koncercie Jankiela na cymbałach, koncert, który zaczyna się od poloneza trzeciego maja. Skocznej, radosnej, pełnej nadziei muzyki oddającej nastawienie narodu polskiego w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy to doszło do uchwalenia konstytucji, będącej dowodem na to, że nasz kraj wszedł na drogę postępu i reform, że Polacy sami znajdą sposób na wydobycie kraju z upadku, w jakim się wtedy znajdował. Był to wyraz gorącego patriotyzmu i umiłowania wolności. Przy polonezie trzeciego maja młodzież zaczęła tańczyć, a starszyzna uciekła wspomnieniami do dobrych czasów, gdy śpiewając tę pieśń uchwalono konstytucję. Nasz wieszcz ukazał przez tę metaforę nastroje, jakie panowały tuż po ustanowieniu tego najważniejszego aktu prawnego w Polsce. Uświadomił nam jednocześnie, jak ważne to było wydarzenie dla naszych przodków i jak wiele dobrych emocji w nich wywołało. Brzmi polonez trzeciego maja. Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją, lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły, w owe lata szczęśliwe, Gdy Senat i posły po dniu trzeciego maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla wetowali, gdy przy tańcu śpiewano: Wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Dziękuję Państwu.